Czołgiem czołgiści, ja jestem Arhenox i wiem, że miał być wczoraj odcinek z Tank Company, ale wczoraj wrzuciłem film z Waffentragera AUF100, pod którym filmem, po prostu pod filmem z pokazania bitwy na Waffentragerze i po prostu go tam omówiłem. Wbiliście już 26 łapek i prawie 400 wyświetleń, to naprawdę jesteście niesamowici widzowie. I powiem wam, wiem, że miał być wczoraj film, jak mówiłem, ale po prostu wczoraj mówiłem, nagrywałem film o Waffentragerze, to postanowiłem sobie dzisiaj nagrać odcinek z Tank Company, tak z Tank Company. Mam tutaj właśnie M4 Shermana, dzisiaj sobie wyekspiłem, tak przed szkołą i sobie wyekspiłem do M4 Shermana, mam na razie go z działem 105 mm i ze stokową wieżą, ale ekspię do lepszej wieży, tak ekspię do lepszej wieży. I powiem wam to, że naprawdę chciałem wczoraj wrzucić film z Tank Company, ale po prostu miałem plan na film o Waffentragerze, to mam nadzieję, że to zrozumiecie. I dzisiaj i jutro wrzucę film z Tank Company, to będzie taki maraton dzisiaj i jutro wrzucę film, albo jeszcze wieczorem. Postaram się, to mam nadzieję, że to zrozumiecie. I dzisiaj mam nadzieję, że pod tym filmem naprawdę będzie po prostu tak z 15 albo 18 łapek w górę i naprawdę pojawi się kolejny film na kanale, bo powiem wam to, że wbijacie tak szybko te łapki w górę, to na pewno będzie kolejny odcinek na kanale, tak będzie na pewno kolejny film, bo ta gra jest naprawdę dla mnie ciekawa, bo to jest naprawdę, podoba mi się ta gra. Powiem wam dlaczego, mówiłem to, ale po prostu grafika jest przepiękna jak na grę na telefon. To naprawdę fajnie się w to gram, naprawdę można sobie fajnie pograć ze znajomymi nawet tą grę, bo próbowałem i naprawdę fajnie się gra. To jest taki lepszy WOT Blitz, trochę na sterydach, ale powiem to, że naprawdę się spoko w to gra, bo że kiedyś jak ten stworzę swój klan w Tank Company, bo na serio mi się fajnie gra, bo to jest gra, co naprawdę mnie zaciekawiła, naprawdę bardzo. Teraz tam jedzie KW, KW1. Dobra, przyceluję i Hajek powinien wejść. Weszedł Hajek za 97, to ładnie. No nie wypychaj mnie, koleś! Co mnie wypychasz? Ja tu kurna mam pozycję na KW1, a on... Dobra, wejdzie. Dobra, został za 80. Mam prawie 200 damage'a.
Postaram się więcej. Nie wiem, coś tak dziwnie tnie grę, nie wiem dlaczego, jak ten zobaczę, może kurna ping mam duży. To za chwilę tam zobaczę, bo jak będę miał duży ping, to zmienię po prostu. No żeż ty ciulnio jedna. No nie trafiłem w tę 34, nie, już po mnie. Już będzie po mnie, no zajebiście. Już będzie po mnie, bo nie trafię. A dobra, za 116 z HEK. No i kurna, no! Ech, kurna, te 30 to już będzie przegrana. No niestety, kurna. Zrobię krótkie cięcie i widzimy się za chwilę. No jestem już po krótkim cięciu, musiałem zrobić, bo kurde ta bitwa mi nie wyszła do... Teraz sobie wejdę do bitwy, no i powiem wam to, że M4 Sherman jest dobry na trollu, tylko wiadomo ma swoje kaprysy te działo i kurde zanim pocisk HE po prostu doleci, to przeciwnik już ma nie potrafi już ominąć po prostu i ten no trochę to jest minus, ale jak już będę miał te działo 75 mm i lepszą wieżę, to już powinien sobie bez problemu, tak kurna, chciałem powiedzieć bez problemu, no zajebiście, tylko ja tak potrafię mówić. Ale dla mnie powiem to, że niektóre te mapy przypominają mi naprawdę jakieś mapy z WOTA. Tam nie wiem, może trochę przypomina, no może nie studzianki, ale jakąś mapę z WOTA. Jakąś mapę z WOTA mi to przypomina, ale powiem to, że Tank Company to naprawdę jest ciekawa gra do nagrywania, bo tutaj jest tyle kurna kontentu fajnego będę miał z tej gry, to naprawdę jesteście naprawdę niesamowici, bo pod pierwszym filmem z tej gry, tamtym co robiłem recenzję, to wbiliście naprawdę sporo wyświetleń i jest ponad 40 łapek. To naprawdę jesteście naprawdę wielcy widzowie moi czołgiści, naprawdę, bo kurde, sorry. Sorry, nie chciałem. Jadę, jadę spokojnie. Nie! Kurna, jak ja bym jeszcze się przewrócił, to byłby zajebiście. Zobaczę, czy będą kogoś wyspotować. No kurna, dlaczego? Nie trafiłem, no zajebiście. Na nie celownika, no tam jest KW. Dlaczego KW1? No ja za... Dobra, pokaż się.
No dlaczego mi pocisk poleciał tak daleko? Boże święty, jak ten no, mogą mi kurna, niektórzy ten robić fany moment z mojego filmu, bo... No. <laughs> 9 damage'a, no! To jest rekord, kurna damage'a, no zajebiście, kur... Wejdzie, wejdzie. 17, no! To jeszcze kurna lepiej, no. Jeszcze może niech najlepiej mi 6 polosuje. Muszę jakieś słabsze miejsca, KW. O, już lepiej, 78. Zobaczę, tu kurna Sherman, pokaż się. Z HEK powinno tam Kurna, no! <laughs> Nie, no ja nienawidzę tego. Schowam się, bo mogą mnie kurde trafić. <coughs> O, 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 o! 400 z HEK, kurna, najlepiej. Kurna, z powiadomienia jakieś głupie. Jeszcze fałeczka dostanie za 100, ładnie, haeczek weszedł, zajebiście. Ładny haeczek, kurna, to mi się podoba. Naprawdę, to jest zajebiste, kurna, w trollach. Dostał teraz za 50, ale ładnie weszło w tego Shermana. Niech jakiś papier się pokaże. Pokaż się, kurwa, ktoś. Może bym hita mógł załadować, ale nie chcę. 89. Sorry, ale kurna, jakiś kaszel mnie dopadł na nagrywaniu. Dobra, Sherman, o! Może znowu! O, ho, ho, panie! Kurna, uwielbiam tego trolla na papierowe pojazdy, bo to jest po prostu złoto. Jak wejdzie, to to jest pojazd OP, normalnie. Sherman. Pokaż się, pokaż się, pokaż, pokaż. Kurna, dlaczego? Dlaczego się nie pokażesz? Dobra, dostał z HEK ładnie. Już 2 kile i 1200 damage'a i 6000, znaczy 117 asyst. Tutaj powinno mi z HEK wejść. Jak to 90, no dobrze mi to weszło. Tak dobrze weszło mi z HEK, kurna, sorry za psa, ale kurna musi mi szczekać, no zajebiście. Podczas nagrywania Max musi mi szczekać, kurna, nie szczekaj! Kurwa, jak ja tego psa <laughs> nienawidzę trochę, ale zajebiście. Kurna, wejdzie mi z HEK.
Uuu, <laughs> panie, jak to kurna weszło mi. Jak ten no będzie, no po prostu będę musiał jakoś zmontować, żeby nie było słychać tam. Ale nie powinno, bo mam wyłączone w nagrywaniu, żeby redukcję hałasu. Dobra, ładnie dostał. Teraz hita użyję. Powinienem hita przebić, jak dobrze wyjdzie z penetracją. Dobra jest, ładuj! Panie, ładuj, kurna! <laughs> I wejdzie. Aha, z hita mi w gąskę, no. <coughs> Zajebiście po prostu. Z hita, jak to kurna hity potrafią zawsze wejść za te kurna zero w gąskę, tak potrafią zawsze za zero. I powiem wam to, że ta gra będzie na moim kanale, no maraton, ale też poza filmami, tam poza maratonami też będzie na moim kanale się po jakiś czas pojawiała. Gra Tank Company do... <coughs> Powiem to, że ta gra naprawdę jest fajna do ogrywania na filmie. O, powinno wejść za zero, na serio. No i Hetzer? Nie, KW1, KW1 z hita, jeb, kurna, 170. Jak... To będzie moja najlepsza bitwa, kurna, na drugim odcinku z Tank Company. Jest 4 kile, 1800, tutaj jest... Jeha, proszę państwa, kurna, najlepsza bitwa wyszła mi teraz na tym odcinku. To jeszcze jedną zagram na jakimś drugim tierze, bo wolę na koniec sobie zagrać M3 Lee na koniec. I 2030 uszkodzeń i 5 killi, 270 asyst. Panie, powiem to, że to mi taka bitwa, zostałem medal Valiant, jakiś medal Valianta, kurna do... Teraz ostatnią bitewkę sobie zagram... M3 Lee sobie zagram po prostu ostatnią bitewkę odcinka sobie zagram, a powiem wam, że tak wyszło teraz ta bitwa, naprawdę powiem to, M4 Sherman na tym trollu, jak teraz dojdę ten, to będzie moja ulubiona maszyna w Tank Company. To naprawdę M4 Sherman to jest dla mnie wyjątkowa maszyna, tak wyjątkowa, bo lubię amerykańskie pojazdy. W WOcie mam praktycznie całą linię amerykańską wyekspioną. To powiem wam to, że zrobię teraz cięcie i będziemy się widzieli w bitwie, bo wczytuję na razie. Dobra, i wczytało, wyrzuciło na mapę Baston, jak mi się nie myli. Na tą mapę co na pierwszym odcinku. I powiem wam to, że naprawdę Z tej gry jestem bardzo zadowolony, to naprawdę to będzie się naprawdę dużo filmów pojawiało, nie tylko maratony, bo ta seria maratonu będzie u mnie na kanale, ale i kurde pojedyncze filmy z Tank Company, to naprawdę powiem to, że na moim kanale będzie naprawdę seria też poza wotem z Tank Company, to naprawdę, jeżeli bijecie pod tym filmem 21 łapek, to naprawdę pojawi się taki dłuższy film z Tank Company, tak, z Tank Company, bo maraton jest teraz tej gry, ale pojawi się fajny odcinek z Tank Company, to naprawdę 21 łapek równa się fajny film z Tank Company, to naprawdę liczę na waszą aktywność pod tym filmem, tak liczę na aktywność i teraz ładnie wejdzie za 173. No i załatwię go, powinienem go załatwić, a nie załatwię, bo kurna. O, teraz powinno Aha, bez spota go trafiłem. No teraz powinienem się wycofać. Powinienem się wycofać teraz. Dobra, ładnie, ładnie, ładnie. Ładnie, kurde. Te 28 już załatwię, wtedy pancera. Może będą dwie fajne bitwy na koniec. Bo tutaj M4 Sherman i to jest trzeci tier, a M3 Lee to jest drugi tier w tej grze. To ładnie teraz dostał. Te 40 ładnie dostała, on mnie chyba nie widzi. Teraz dostanie, jeb, na 130. Ładnie, ale to M3 Lee się gra trochę jak TD-kiem. Bo teraz dostanie znowu za 107, na 119 znaczy. Teraz trochę się boję, bo tam jest... Tam jest jakiś lajcik i tam jest Tedek. Kurna, to teraz powinienem go załatwić, ale dobra, nie załatwię go, bo tam typy są. Kurna, nie wiem, mi trochę się... Trochę, kurna, no wiadomo, ta gra wyszła z tydzień temu, tak z tydzień temu wyszła i dostał ładnie te 40. No już 1100 damage'a, to. Ładnie, ładnie, kurna, nie przebijesz. O, kurwa! Obrót, obrót, bo mnie kurna załatwi typo. Obrót, kurde. Nie trafiłem. Nawet tutaj, kurna, nie potrafię dobrze przycelować. Nawet tutaj. Dobra, załatwiłem.
Teraz tamtych muszę porobić. Kurde! Na serio? Nie trafiłem? Ja pierdzielę, no. To jest dobre. Kurna, nie trafiłem. Aha, tutaj są. Kurna, schoda do haeczka nie mam. Aha, już będzie po mnie. Coś czuję. Kurna, jak mnie tylko nie... <coughs> Dobra, ja już wyjdę z tej bitwy. No i na ten moment będę się wami żegnał. Jeszcze dzisiaj nagram około 20 kolejny film z Tank Company. To jeżeli naprawdę film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, tam zostawcie łapy w górę, subskrypcję i pozytywny komentarz. Ja się wami będę żegnał. Do usłyszenia. Czołgiem.